Witam, Jan Bodakowski w kolejnym odcinku edukacyjnym dla młodzieży, program misyjny.
I Jakub Perkowski, starszej.
Tłumaczymy Państwu, jak wygląda polityka. Dzisiaj porozmawiamy o antydemokratycznej tożsamości lewicy. Ja na przykład zauważyłem, zapewne wszyscy słyszą non-stop z ust różnych lewicowców, że oni bronią demokracji, jest Komitet Obrony Demokracji,
Wolności wyrażania poglądów,
że oni bronią konstytucji, a realnie moim zdaniem wszystko wygląda tak, że to są tylko frazesy, a oni mają bardzo antydemokratyczną tożsamość.
tożsamość wszystkich głosicieli i wielbicieli demokracji po lewej stronie naszego sporu politycznego tak naprawdę polega tylko i wyłącznie na wykluczaniu wszystkiego, co jest minimalnie bardziej na prawo od nich. I to jest wręcz tak jak z kostki domina leci. Ci, którzy są już skrajnie przy ścianie lewicowej, absolutnie wykluczają możliwość jakiejkolwiek współpracy z tymi, którzy są troszeczkę bardziej na prawo, a ta cała strefa tak zwanych lewicowych poglądów absolutnie wyklucza jakiekolwiek poglądy, które nie są poglądami, całkowicie ich poglądami. Nie ma możliwości, nie ma demokracji dla wrogów demokracji, a ponieważ to te środowiska definiują, czym jest demokracja i sami zapisują do tej grupy demokratycznej swoich tam
Siebie nominują.
siebie nominują do tego, że to my jesteśmy demokratami. W tym momencie to kompletnie nie ma żadnej możliwości dyskusji, dlatego, bo to demokraci mówią, kto jest demokratą i piętnują, kto nie jest demokratą, a z niedemokratą się nie rozmawia, a niedemokratą są faszyści. A więc mamy spór, czysto, czysto sowiecki spór pomiędzy dobrem, definiowanym przez, wtedy to był akurat Związek Sowiecki, dobrem ludowym, takim, śmakim i owakim, a złem faszyzmem.
To jest taki...
I teraz wszystko, co jest na lewo, jest demokratyczne, otwarte, tolerancyjne. Wszystko, co jest na prawo, jest nietolerancyjne, jest faszystowskie. I ta tolerancja ich, tolerancja w cudzysłowie definiowana przez nich, pozwala im absolutnie wykluczyć z dyskursu politycznego wszystkich, którzy nie mówią tego samego, co oni.
I odebrać im wszystkie prawa obywatelskie, bo powiedzmy sobie szczerze, takim przejawem najlepszym jest na przykład stosunek do tak zwanych faszystów.
Absolutnie.
Przypomnijmy, po pierwsze, przypomnijmy, co to jest faszyzm. Faszyzm to jest ideologia, która zakłada, której głównym celem w faszyzmie jest to, żeby wszystkie dziedziny życia podporządkować decyzjom biurokracji państwowej. Dzisiaj takie idee faszystowskie najlepiej realizuje Unia Europejska.
Przed wojną ruch faszystowski był we Włoszech. W 1000 wszystkiego.
Ale ruch faszystowski nie narzucał wszystkiego tak jak Unia Europejska.
Nie był tak faszystowski jak Unia,
Ruch faszystowski nie był taki jak Unia Europejska. Nie mówi, jaka ma być krzywizna banana, nie mówi o tym, że ślimak to ryba. Nie narzucała.
a nawet jeżeli coś narzucał, to i tak im to lepiej wyszło, bo mieli największą ilość autostrad, a nie narzucali na przykład tego, że transseksualne kobiety, czyli faceci z siusiakami są kobietami.
Bądź też odkurzacze nie mają możliwości być produkowane o mocy wyższej niż 500 W.
Tak, bo jeszcze będą
Bo będą za dobrze będą odkurzać, za duże zużycie prądu.
odkurzać. I dzisiaj narzucanie, mówienie w stosunku do kogoś, kto jest wolnościowcem i jest przeciwny interwencji państwa we wszystkie dziedziny życia i chce oddawać swobodę decyzji rodzinom, jednostkom, że to jest faszysta, to jest po prostu całkowite odwrócenie znaczenia pojęć. I to jest takie typowe dla lewicy odwrócanie znaczenia pojęć.
Doskonale im to wychodzi, mają
Tak.
setletnią tradycję tak no.
Są naprawdę fachowcami w tym. I mamy pojęcie demokracji, która polega na tym, że władza należy do ludu, a ci demokraci, czyli do wszystkich obywateli wspólnie na drodze konsensusu ustalamy,
A nie. Ale Janek, tu jest pełna zgodność 1 do 1 pomiędzy tym skrajnym lewactwem a Januszem Korwinem-Mikke.
jak ma wyglądać życie społeczne.
Dlatego, bo zarówno Janusz Korwin-Mikke jest przeciwnikiem tego, żeby, cudzysłów, żul spod budki z piwem miał takie samo prawo głosu jak inteligent, wykształcony.
Tak, antypis dzisiaj mówi Korwinem.
Antypis mówi Korwinem, ale to jest antypis zarówno po stronie Konfederacji, jak po stronie SLD, jak po stronie tak naprawdę Platformy Nowoczesnej, <laughs> Platformy Obywatelskiej i Nowoczesnej, zwanej koalicją kiedyś europejską, a teraz jakąś tam obywatelską.
Obywatelską.
To wszystko są środowiska, które absolutnie są antydemokratyczne. Dlaczego? Bo oni mówią, że ci ludzie, którzy mają niższe wykształcenie, to mnie przeraża, bo korwinistyczne poglądy wygłaszane przez młodych konfederatów, którzy mówią, a ten to nie ma tego czy siamego, a tamten to nie mówi w 6 językach, a tamten powinien mówić. Nie wiem, czy powinien mówić. Jakby był tłumaczem przysięgłym, to może fajnie, jakby mówił w większej ilości języków. Jeżeli ma piastować jakiś urząd, to niekoniecznie te umiejętności lingwistyczne do czegokolwiek mu się przydadzą. A tutaj facet, który ma wykształcenie podstawowe, zagłosował na kandydata Duda i to przez to, że ci debile po podstawówce. I co z tego, że po podstawówce? Może ten człowiek po podstawówce ma dużo lepsze życie, ma dużo większe umiejętności i na przykład wolnościowcu zarabia 10 razy tyle, co ty. Dlatego, bo jemu wykształcenie do niczego absolutnie nie było potrzebne. Oczywiście I to nie jest nagana, że ktoś się kształci, ktoś się uczy, dlatego, bo ja nie chciałbym żyć w państwie tak wolnościowym, jak pewnie Janusz Korwin-Mikke by zaproponował, żeby zdjąć wszystkie zakazy i żeby na przykład neurochirurg mógł sobie operować na wolnym rynku, nie mając żadnych studiów. Po kiego diabła sześcioletnie studia medyczne, skoro neurochirurg bez żadnego wykształcenia, nawet bez podstawówki, zgłasza swoją ofertę, mówi: ja cię, Janek, masz problem, ja ci zrobię operację, jestem najtańszą ofertą, ale słuchaj, u mnie przeżywalność jest taka jak u innych. Ja ci naprawdę nie zaszkodzę. No i oczywiście, ja bym jednak wolał, żeby te pewne ograniczenia były, żeby neurochirurdzy jednak byli licencjonowani i żeby byli troszkę bardziej wykształceni, ale życie społeczne nie powinno być ustalane przez neurochirurgów, przez fizyków kwantowych, przez prawników, tylko przez całe społeczeństwo. To, że być może ci lepiej wykształceni, ci bogatsi mają większy wpływ na życie społeczne ze względu na swoją pozycję, nie zmienia to faktu, że nie mogą mieć tej pozycji dominującej i że to ten całe społeczeństwo, bez względu na wykształcenie, musi decydować, w jakim państwie chce żyć, jaka ma być konstrukcja tego państwa i czego to, i jakie zadania ma to państwo realizować. Bo oczywiście prawnicy by powiedzieli, że to państwo ma realizować tylko i wyłącznie ich interesy. Nie. Musimy się w ramach jednej wspólnoty porozumieć między sobą, a nie wolno nam odpychać, a bo ty masz gorsze wykształcenie. Ja jestem skromnym magistrem nauk ekonomicznych i wcale nie uważam, żeby ktoś, kto nie ma wykształcenia wyższego, był ode mnie w żaden sposób gorszy i nie uważam, że profesor, bez względu na to, czy belwederski też nie jest ode mnie w czymś lepszy jako obywatel, bo to zupełnie inny obszar.
To ja zwrócę Ci uwagę na jedną rzecz, że tym antyPiS mówiący Korwinem i wyrzucający swoim adwersarzom to, że mają niższe wykształcenie, zazwyczaj tego wyższego wykształcenia nie ma.
Nie mają, nie.
Nie ma, <laughs> nie ma.
<laughs> Jaki głupek ma podstawowe, głosuje na PiS. A jakie ty masz wykształcenie? A ja właśnie chodzę do zawodówki.
Nie, no tak jak spojrzeć, no ani prezydent Lech Wałęsa tego wyższego wykształcenia nie miał, ani prezydent Kwaśniewski nie miał tego, ani profesor świętej pamięci Bartoszewski też tego wykształcenia nie miał.
Ani Aleksander Kwaśniewski nie miał tego wyższego wykształcenia. A są profesorowie tacy jak profesor Balcerowicz, którzy również nie mają tytułu profesorskiego. Są tylko i wyłącznie doktorem
Ale za to mają doświadczenie zawodowe w katedrze, nie, w katedrze tego marksizmu-leninizmu, w wyższej szkole partyjnej.
prywatyzacji. A w katedrze marksizmu jak... Tak. W wyższej szkole tak jest. Przy KC.
I jeszcze, ale jak mówimy o tym, bo to jest taki właśnie takie typowe lewicowe zmienianie znaczenia pojęć, odwracanie, używanie frazesów, a robienie czegoś innego, to takim przejawami antydemokratycznej postawy lewicy to jest to, że lewica na przykład po pierwsze chce nam odebrać możliwość zrzeszania się.
Komitecie Centralnym PZPR.
Tak na przykład jak jeden z kandydatów na prezydenta, nie tylko lewica,
Nie tylko lewica. Bo Janusz Korwin-Mikke na przykład jest zaciętym przeciwnikiem związków zawodowych. Również uważa, że zrzeszanie się w ramach związków zawodowych jest szkodliwe, no więc
ale tutaj mieliśmy kandydata na prezydenta, który domagał się Trzaskowskiego, który domagał się likwidacji organizacji, mówił tu o ANR-ze, ale na pewno chodzi o wszystkie organizacje.
likwidacji.
I to jest przejaw postulatu antydemokratycznego, bo nie można wykluczać, odbierać, jeżeli się jest zwolennikiem demokracji, liberalizmu, swobody wypowiedzi, odbierać komuś możliwości zrzeszania się w organizacjach politycznych. Ten sam kandydat w imieniu swojego środowiska, tak jak wszyscy kodowcy, obywatele blokowali te wszystkie marsze tych narodowców, zakłócali, to jest działanie antydemokratyczne, bo jedną z takich przejawów demokracji jest swoboda manifestowania swoich poglądów. Ja mogę nie lubić gejowskich marszy, mogę stać na ich drodze obok i kontrmanifestować, ale ja nie mogę ich blokować.
Tak jest.
A jeżeli ja idę w Marszu Niepodległości, Marszu Powstania Warszawskiego, Marszu Żołnierzy Wyklętych, Marszu 1920 roku i non-stop jestem blokowany, to ci ludzie, którzy to robią, ci różni antyfaszyści, to wszystko są ludzie mający mentalność antydemokratyczną, chcący odebrać mi możliwość ekspresji moich przekonań politycznych.
Nie ma demokracji dla wrogów demokracji.
I tak samo wszelkie postulaty odbierania wolności słowa są przejawem takiej tożsamości antydemokratycznej. I jeżeli chcemy, żeby żyć w państwie demokratycznym, to musimy ludziom dać możliwość wypowiadania się, a jeżeli wszystkie te zachodnie portale społecznościowe odmawiają ludziom możliwości ekspresji swoich poglądów politycznych w miejscu, w którym są monopolistami, to świadczy to o tym, że mają też mentalność antydemokratyczną. I tak samo te wszystkie ustawodawstwa Unii Europejskiej i tego typu rzeczy.
Niestety.
I tak samo te środowiska lewicowe non-stop mają taką narrację o tym, że są obrońcami konstytucji. A jeżeli się przeczyta polską konstytucję, to można zobaczyć, że duża część ich postulatów jest absolutnie sprzeczna z postulatami konstytucji. Łącznie tym, że jak się przypomni czwarty artykuł konstytucji mówiący o tym, że władza zwierzchnia należy do narodu, to im się by to nie spodobało. Jak się powie o...
Władza zwierzchnia należy do narodu pod warunkiem, że reprezentanci tego narodu oświeceni wypowiedzą się na ten temat właściwie.
Chyba musimy kończyć.
Kończyć, tak. No już tutaj jesteśmy przeganiani.
Musimy kończyć, ponieważ jesteśmy w plenerze. Nie, tam przeganianie, jesteśmy w plenerze, a tutaj w plenerze również młodzi potrzebują troszeczkę spokoju bez deszczu, bo który tutaj kropi.
<laughs> Tak, wszędzie pada deszcz, my idziemy szukać jakąś inną altankę w innym miejscu.
Idziemy zmieniać miejsce, mimo tego będziemy nadal mówili o tym, jak lewica odwraca pojęcia. Będziemy nadal pokazywali.
Ale to następny odcinek, zachęcam wszystkich do oglądania naszych filmików.
Tak jest. Mało tego, ja tylko jeszcze dodam na koniec, że każdy, kto chce się dowiedzieć, jak działa lewica, powinien jeszcze raz sięgnąć po piękną książkę Folwark zwierzęcy Orwella i zobaczyć, co robiły świnie po przejęciu władzy na gospodarstwie domowym.
A ja ciągle zapominam, o czym powinienem w kółko przypominać w moim Twitterze, Facebooku. Wszystkie linki do moich tekstów, macie tam mnóstwo artykułów, w których ja streszczam książki, przybliżam pewne postacie. Wszystko to możecie przeczytać, sprawdzić, zweryfikować. Nie wierzcie w nasze słowo, wszystko weryfikujcie i sprawdzajcie.
A ja tutaj puszczających muzykę polecam Eripę. Naprawdę Eripę i na tym kończymy. Do zobaczenia.